Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent smartfona L G V dziesięć.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR jest sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant dwadzieścia cztery.
Jeżeli ktoś z Państwa chciałby sobie poszusować na sankach, to mamy teraz wiele cennych informacji, chociaż właściwie ta rozmowa powinna się zacząć i skończyć na tym, że nie wolno zjeżdżać ze stoku, zwłaszcza tu, gdzie jeżdżą narciarze czy snowboardziści, ale jest jeszcze wiele wątków, o których opowiemy. No właśnie, tutaj mamy...
A opowie nam o tym konkretnie Tomasz Wiater z Krynickiej Grupy GOPR. Dzień dobry, Tomku, witamy cię.
Dzień dobry.
Tomku, my nie udzielamy pomocy nie dlatego, że nie wiemy, jak to się robi, nie dlatego, że nie chcemy, choć pan był bardzo niegrzeczny, bo na sankach się nie zjeżdża, ale przedstawimy państwu kolejną akcję pozorowaną i niech zrobią to fachowcy.
Dzień dobry jeszcze raz wszystkim. Tak jak wcześniej tu powiedzieliśmy właśnie na sankach, nie wolno absolutnie zjeżdżać na trasie narciarskiej. Są znaki, są zakazy, które o tym mówią, a łączy się to, wiąże się to z, z zagrożeniem po prostu, jakie, jakie niosą saneczkarze, prawda, czy małe dzieci zjeżdżające na sankach, jadąc na takiej trasie narciarskiej. Przecież tutaj też jeżdżą narciarze, prawda? Jeżdżą narciarze, jeżdżą rozpędzeni narciarze, nad sankami ciężko zapanować, te saneczki ciężko czasami skontrolować, prawda? Łatwo takie dziecko sanki może wypuścić z ręki, te sanki wtedy mogą takiego narciarza podciąć, narciarz wtedy upada z dużej wysokości, uderza głową. Są to wtedy różne ciężkie obrażenia, niekiedy nawet dochodzi do obrażeń kręgosłupa. Już nie mówiąc o tym dziecku, które zjeżdżało na tych sankach, jak takie dziecko ma szansę, jeżeli taki ciężki narciarz, yy, prawda, jadący yy, na nartach spada na takie dziecko delikatne, małe dziecko, może mu połamać wszystkie, wszystkie kości.
Czyli jeżeli naszemu pozorantowi udzieli się tutaj pierwszej pomocy, to co? Później może zostać ukarany mandatem?
Jeżeli to jest osoba dorosła, oczywiście może zostać ukarana mandatem, dlatego...
Ale za dzieci rodzice nie odpowiadają, jeżeli na przykład dziecko zjeżdża na sankach.
Jeżeli, je, dlatego właśnie chciałem to powiedzieć.
Aha.
Jeżeli to jest osoba dorosła, to na pewno zostanie ukarana mandatem, choć nie sądzę, żeby osoba dorosła zjeżdżała na saneczkach yy, na, na trasie narciarskiej.
O!
Raczej osoby dorosłe przyjeżdżają tu po to, żeby pojeździć na nartach, ale właśnie bardzo często zdarza się, że mama e, czekająca na syna, który gdzieś tam jeździ na nartach, z drugim małym dzieckiem pozwala mu właśnie na tych saneczkach jeździć gdzieś tu w okolicy dolnej części trasy, tutaj gdzie jest właśnie największe zagęszczenie, gdzie jest kolejka do, do wyciągu, gdzie ludzie dojeżdżają z dużą prędkością, gdzie ludzie wytracają tą prędkość, wyhamowują.
No właśnie.
Tam często się spotyka mamy, które czekają lub rodziców, którzy czekają po prostu, tak jak mówię, z tymi dziećmi i te dzieci jeżdżą albo na jabłuszkach, albo na saneczkach. Często oczywiście interweniujemy, mówimy, że takie rzeczy nie wolno robić. Są również na stokach znaki, tak jak mówię, zakazu jazdy, poruszania się na saneczkach, czy to na jabłuszkach, jak i również nie wolno się na, poruszać na stoku na nartach, prawda, do góry, czy na nartach tak zwanych turowych. Nie wolno podchodzić do góry, dlatego że trasa narciarska jest trasą jednokierunkową. Jest ona przeznaczona dla narciarzy i dla snowboardzistów, którzy zjeżdżają w dół. Musimy również pamiętać o tym, że na takiej trasie narciarskiej również nie powinno się na przykład chodzić, Ewentualnie zatrzymywać się i długo przebywać w jednym miejscu, dlatego że też jest to utrudnienie dla narciarzy, którzy zjeżdżają i snowboardzistów, którzy zjeżdżają w dół.
A powiedz, Tomku, często zdarzają, zdarzają się takie przypadki właśnie yy, nieuwagi rodziców, bo to często wynika także z nieuwagi, często wynika z tego, że no nie chce nam się, my sobie stoimy, rozmawiamy z przyjaciółmi, a dziecko niech sobie robi co chce. Często się to zdarza?
E, bardzo często jest tak, bardzo często obserwujemy takie sytuacje, natomiast e, mało jest wypadków związanych z, właśnie z takim jeżdżeniem na saneczkach tu na dole, dlatego że bardzo szybko interweniujemy. Po prostu jeżeli widzimy tylko, że taki rodzic na tych saneczkach tutaj pozwala temu dziecku jeździć, to bardzo szybko interweniujemy i wypraszamy takie dziecko po prostu z miejsca zagrożenia, żeby się odsunęło, żeby tutaj na sankach nie wziął. Upominamy takiego rodzica, że takie rzeczy nie wolno robić i po prostu kończy się to na upomnieniu i myślę, że z tego względu właśnie, że myślę, że przez to właśnie, że, że ratownicy jednak zwracają na to uwagę i tak samo e, obsługa tutaj stoku, e, do takich wypadków często nie dochodzi. A jak już dochodzi, to tak jak mówię, to są takie wypadki no niebłahe, dlatego że, że zdarzały się takie wypadki, że e, narciarka e, na przykład, mówię na przykładzie, podcięta przez, przez dziecko, e, miała poważny uraz czaszki. Akurat była bez kasku, jak wiadomo, dorośli nie mają obowiązku jeździć tak jak dzieci w kaskach. Była bez kasku, uderzyła tylną częścią głowy o twardy śnieg, no i niestety skończyło się to dość poważnym urazem głowy.
Zastanawiam się, nie wiem, dorośli nie uświadamiają sobie tego, jak oni się tłumaczą po takich, w czasie takiej interwencji?
Ja myślę, że po prostu przeważnie jest to ojej, ojej, przepraszam, ja nie wiedziałam.
Nie wiedziałam, nie wiedziałem.
Ja przepraszam, nie wiedziałam. Przecież y,
Dlatego mówimy, proszę Państwa, nie wolno. I nie ma potem tłumaczenia.
nie ma, nie ma. Później za późno tłumaczenie.
Dokładnie. Tomku, chciałam cię jeszcze zapytać, zostawiamy sanki, zostawiamy jabłuszka, nie podchodzimy także na nartach pod górę. Czy możemy się ścigać na stoku? Na przykład stanie sobie snowboardzista, obok kolega snowboardzista i, i chcemy sobie urządzić slalom.
Y, to znaczy tak, no nic nam tego nie zabrania, prawda?
Ale chodzi o zdrowy rozsądek, dokładnie.
Ewentualnie zdrowy rozsądek, zdrowy rozsądek, prawda? Jeżeli mamy zdrowy rozsądek, to nie będziemy się ścigać na stoku, na którym jest pełno innych narciarzy, bo trzeba mieć wzgląd tak samo na inne osoby, które są na tym stoku. To jest tak samo dokładnie jak z jazdą samochodem po drodze, prawda? Nie ścigamy się dwoma samochodami, dlatego że mamy taką ochotę się pościgać na drodze, bo są inni użytkownicy tej drodzy, stwarzamy niebezpieczeństwo dla innych. Więc tego nie robimy. Nie powinniśmy tego robić i nie robimy. Pomimo że nie ma zakazu ścigania się, to tego nie robimy.
Jakie jeszcze błędy popełniamy, które warto wyeliminować? Tak tytułem trochę podsumowania także tej naszej bezpiecznej zimy z GOPR-em.
Znaczy, jeżeli chodzi o takie bezpieczeństwo tutaj na stoku, to takim y, błędem y, jest właśnie zatrzymywanie się na stoku i siadanie na tym stoku. To jest najczęstszy taki błąd, y, który popełniają, bo ludzie tak chcą sobie odpocząć. Nie mam tutaj nic do snowboardzistów, ale przeważnie są to snowboardziści z tego względu, że oni jak już się zatrzymują, to łatwiej jest im siedzieć niż stać, prawda? Tylko że często jest to za takimi, w takich miejscach, za e, jakimś wzniesieniem, prawda, za hopką, za górką, gdzie narciarz jadący z góry, czy snowboardzista następnie jadący z góry, w ostatniej chwili, powiedzmy, jest w stanie zauważyć dopiero tego narciarza, prawda? I to jest właśnie taki e, kategoryczny błąd, którego nie powinniśmy popełnić. Jeżeli się już zatrzymujemy, bo jesteśmy zmęczeni, to powinniśmy odejść na bok i zrobić miejsce dla innych, prawda? Można chwilę odpocząć, można sobie gdzieś tam stanąć na boku, tak jak mówię, I szybko później zjechać w dół. Natomiast nie zatrzymujemy się na środku, nie siadamy byle gdzie, nie robimy tak zwanych pikników na stoku, bo to są tak zwane pikniki, zatrzymuje się grupa snowboardzistów czy narciarzy, prawda, i oni sobie siedzą na stoku i rozmawiają na tym stoku. Takie rzeczy nie robimy, a takie rzeczy się bardzo często właśnie spotyka.
Ale zatrzymujemy się, kiedy jesteśmy świadkami wypadku, tylko że wtedy zabezpieczamy to miejsce.
Oczywiście, jeżeli, jeżeli jesteśmy świadkami wypadku, to wręcz mamy obowiązek się zatrzymać i udzielić tej pomocy, prawda? Bo udzielenie pomocy to już jest nawet samo podjechanie, podejście i, i wezwanie pomocy, to już jest udzielenie przez nas pomocy, prawda? Więc musimy...
O tym mówi dekalog narciarza, prawda?
<clears throat> Tak, tak, o tym mówi dekalog, dokładnie, o tym mówi dekalog narciarze, każdy narciarz widzący, widzący wypadek, prawda, musi się zatrzymać i musi temu narciarzowi potrzebującemu pomocy pomóc.
To jest te dziesięć przykazań tak zwanych, prawda? Tomku, to tak na zakończenie już. Mówmy, po, porozmawiajmy teraz chwilę o tym miejscu, w którym jesteśmy. Jesteś przedstawicielem Krynickiej Grupy GOPR.
Tak.
Jak ta zima minęła tutaj u was? Była w miarę spokojna? No nie było tak bardzo dużo śniegu, prawda?
To znaczy, no śniegu jak i chyba wszędzie nam brakowało.
Mhm.
Jednak ten śnieg na stokach był, bo te śniegi są przygotowane, naśnieżone. Czy była spokojna? Yy, zawsze są wypadki. Nie ma takiej zimy, żeby nie było po prostu tych wypadków. Myślę, że tych wypadków z roku na rok jest coraz mniej, bo ludzie są bardziej świadomi yy, tych zagrożeń. Między innymi też przez takie właśnie akcje jak tutaj, które są prowadzone.
I to ukłon w naszą stronę, jak rozumiem, tak? Telewizji Polsat News, która się taką akcją zajmuje.
Oczywiście.
Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o zakazy na stokach narciarskich. Nie jabłuszka, nie saneczki, nie podchodzimy pod górę na nartach, nie biegamy po stoku, jeśli nie mamy nart. Schodzimy bokiem, nie robimy sobie pikników. Tomasz Wiater o tym wszystkim odpowiadał, ratownik Krynickiej Grupy GOPR. Tomku, bardzo Ci dziękujemy.
Ja również dziękuję.
Dziękujemy i warto o tym pamiętać, proszę Państwa, dla naszego bezpieczeństwa.
Dziękuję.
A wracamy po krótkiej chwili.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent smartfona L G V dziesięć.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR był sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant dwadzieścia cztery.